Należałoby wstać, zacząć klaskać i zrobię to. Brawa dla Almerii. To, co robiła Barcelona, to jest wstyd, żenada, hańba, no po prostu tragedia, tak? Bardzo dobrze, że Almeria wygrywa 1-0 z Barceloną. Dzisiaj na temat tego spotkania zrobimy sobie ocenę piłkarzy, ocenę praktycznie tego spotkania, komentarz do tego meczu. No, Barcelona starała się, ale nie wyszło, tak? I Almeria, która zdecydowanie słabsza, pokonała, miała tak naprawdę sposób tutaj na Barcelonę, ale też brak skuteczności, jeśli chodzi o Barcelonę. Wydaje się, że podczas tego spotkania, nawet gdyby po prostu bramka była kompletnie pusta, bez jakiegokolwiek zawodnika z Almerii, czy na przykład bramkarza, to i tak piłkarze Barcelony by nie trafili. No właśnie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. To był spektakl tragedii, beznadziei, no po prostu farsa można byłoby nawet powiedzieć. Barcelona przegrywa z Almeirą. Co prawda, no, musiało być to ten pierwszy raz, tak? Wiadomo, że Barcelona od dłuższego czasu miała no, praktycznie serię zwycięskich meczów. Natomiast <laughs> no, nie dali rady. Taki bardzo słaby występ tutaj Roberta Lewandowskiego też, który nie wpisał się na listę strzelców. O tym mówiono, dyskutowano już praktycznie od dłuższego czasu. No ale rzeczywiście, tak. Oczywiście, no dzisiaj można tłumaczyć, no tak, nie wystąpił Dembele, praktycznie problemy personalne, jeśli chodzi o Barcelonę, zniżka formy, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego. No dobrze, no jeżeli będziemy w ten sposób tłumaczyć, no to jest po prostu kompletna tragedia, tak, kompletna po prostu katastrofa. Zresztą zobaczmy sobie na te statystyki. Te statystyki są przeważające, dominujące po stronie Barcelony, ale po prostu brak skuteczności. Strzały 13-6, strzały na bramkę 1-4. A więc po czym tak naprawdę Barcelona chciała po prostu zdobyć gola po tym jednym strzale na bramkę? Posiadanie piłki zdecydowanie większe po stronie Barcelony 72%. Podania 560 do 220, celność podań 90%, no ale to okej, no nawet to też ta statystyka pokazuje, że Almeria to nie jest jakaś drużyna z wyższej po prostu półki, bo z reguły jeśli chodzi o te dobre drużyny, tak, no to tam ta statystyka jest na poziomie około 75 wzwyż, tak, procent, więc tak tutaj wygląda sytuacja. No wiadomo, że Barcelona dalej ma pierwsze miejsce, jeśli chodzi o tabelę, natomiast zobaczmy sobie, gdzie znajduje się Almeria, tak, a więc jakim przeciwnikiem przyszło się walczyć tutaj Barcelonie. No miejsce 15, jeśli chodzi o La Ligę. No naprawdę po prostu słabo, ale ja naprawdę jestem pełen podziwu, bo oni po pierwsze mieli tak pomysł, byli zmotywowani, mieli pomysł, jeśli chodzi o Barcelonę i swoimi siłami dawali Starali się robić praktycznie wszystko w swoich sił, co w ich siłach, żeby faktycznie tutaj to spotkanie wygrać. I słusznie i zasłużenie, tylko mnie przeraża po prostu jakby nieskuteczność piłkarzy Barcelony, no to jest po prostu kompletna katastrofa, tak? Niech Xavi weźmie piłkarzy Barcelony i ćwiczą stałe fragmenty gry, niech ćwiczy po prostu, niech ćwiczą strzały do bramki, bo mają nieprawdopodobny problem, jeśli chodzi o celność. Tak, zobaczmy sobie też po prostu wiadomości, które się pojawiły po tym spotkaniu. Relacja na żywo, Lewandowski chce goli, Barcelona w szoku, sensacyjna porażka, Robert Lewandowski bezradny. Jak bezradny Robert Lewandowski? Robert Lewandowski kiepska forma, kiepska dyspozycja, co to znaczy, że jest po prostu bezradny, tak? Almeria prowadzi po pierwszej połowie, Robert Lewandowski krytykowany po meczu Almeria, no i słusznie, że jest krytykowany, bo po prostu na takiego przeciwnika to powinien zdobyć hat-tricka co najmniej. Hiszpanie biją na alarm, Robert Lewandowski zniknął. Wielkie upokorzenie, co oni zrobili Lewemu. <laughs> No. Trener Barcelony nie owija w bawełnę, mocne słowa, zaskakująca wpadka Barcelony, efektowny gol pogrążył Lewego i spółkę. Festiwal beznadziejnych wrzutek, Barcelona przegrywa z Almeirą. Tam Almeria to jeszcze miała po prostu inną taką sytuację, gdzie dostali praktycznie piłkę sam na sam, wyszli z kontrą. W ogóle to się po prostu oglądało fantastycznie, tylko jakby tutaj brak umiejętności wykorzystania tego przekucia praktycznie na bramkę, to już jest inna sprawa, ale zawodnik Almeiry mógł dogrywać do drugiego zawodnika Almeiry i tam na pewno byłaby bramka, natomiast trafił też Stegena, a później jeszcze po prostu piłka się odbiła obrońcy Barcelony, także nie dość, że no tam po prostu tu było szczęście naprawdę dla Barcelony, bo tak, nie dość, że ten zawodnik miał 100% szansę, po której mógł zdobyć bramkę, druga sprawa, odbita piłka, praktycznie tak, rykoszet ze strony obrońcy Barcelony, to też był fart, że nie wpadła ta piłka do bramki, bo wszystko leciało w tym kierunku, tak? Czyli drugi fart. Trzeci fart, że ten piłkarz, który w ogóle rozpoczął tą akcję, nie podał innemu piłkarzowi Almerii, tak? Który pewnie to po prostu zamienił na gola 100-procentowego. No drama, tragedia, no nie ma jakiegokolwiek po prostu tutaj usprawiedliwienia, nie możemy tutaj się oszukiwać, że będziemy usprawiedliwiać. Zaraz jest mecz z Realem Madryt, który widzieliśmy, jak gromi tutaj po prostu w Lidze Mistrzów, tak? 5-2 wygrywa z Liverpoolem, z którym przegrywa i Barcelona chce się dzisiaj praktycznie mierzyć z Realem Madryt. No dostaną po prostu tęgielanie na podstawie tego, co tutaj się prezentuje. Natomiast tak, mamy tutaj zawodników, no Gavi starał się, szarpał, ale to za mało, tak? Franck Kessie, który szedł z boiska, Mater, no nie dało się po prostu go oglądać, tak? No myślałem, że się zwymiotuje naprawdę po prostu i to nie jestem uprzedzony, ale Franck Kessie po prostu od samego początku nie pasuje, jeśli chodzi o Barcelonę, jeśli chodzi o styl gry po prostu Barcelony i robił takie błędy podczas tego spotkania, tak po prostu kiepsko się prezentował, że No dobrze, że po prostu go ściągnął wcześniej, tak? No naprawdę, no to jest... I tu my mówimy, tak, tłumaczymy później Barcelonę, która odpada na przykład jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, albo Barcelona, która odpada na tle takiego przeciwnika jak Manchester United. Tym bardziej to powinna być podwójna motywacja dla Barcelony po tym, jak przegrywają z Manchester United, mogą się praktycznie odkuć, jeśli chodzi o La Ligę, jeśli chodzi o spotkanie z Almeirą, tak? Natomiast tak tego właśnie nie było, tak? Tego po prostu podczas tego spotkania nie było. Natomiast tak, Rafinha też się kiepsko prezentował podczas tego spotkania, jeszcze żółtą kartkę dostał, wszedł po prostu na boisko. Od pierwszej minuty wystąpił tutaj, kogo ja chciałem, Torresa, ale Torres też po prostu praktycznie z dwa albo trzy takie spotkania wcześniej miał kapitalne spotkania, a tak to jest zniżka jego formy dyspozycji, tak? Więc wydaje mi się, że to jest cały czas taka zabawa w ciuciu babkę. Czyli po prostu, tak? Xavi siada po prostu na ławce Torres, puszcza go dopiero w drugiej połowie, tak, we wcześniejszych meczach, bo chce po prostu tak wywrzeć na nim taką motywację, żeby rzeczywiście po prostu kapitalnie się prezentował. Jak dostaje tę szansę po prostu od pierwszej minuty, żeby rozegrać całe spotkanie, to się kiepsko prezentuje. Franck Kessie dostaje też minutówki, jak dostaje całe spotkanie, to kompletna katastrofa, schodzi, tak? <laughs> Więc tutaj ani marchewką, ani kijem po prostu do tych piłkarzy jednak nie można po prostu przejść. No Pedriego zabrakło, na pewno tu też duża strata, zabrakło też Dembele, no ale bez przesady, tak? Lewandowski kompletnie niewidoczny, Lewandowski, który schodzi do działań defensywnych, co to ma w ogóle być po prostu? Nie wiem, czy to jest cały czas nakreślone przez Xaviego, czy on sam siebie, no, fatalnie, fatalnie po prostu to wyglądało. Frenkie de Jong rzeczywiście trochę tam starał się, szarpał, to był dobry po prostu jego występ, tak na trójkę bym go ocenił Busquets na dwójkę, Christensen na czwórkę bym go ocenił, Franck Kessie to jest po prostu tragedia. Chociaż tak jak mówię, za to spotkanie to wszyscy zawodnicy z Barcelony powinni dostać jedynkę. Od 1 do 6, gdzie w skali szkolnej szóstka najlepsza. No właśnie, to wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie.